Cześć wszystkim! Dzisiaj mam dla Was recenzję kolejnego bułgarskiego noża, tym razem od marki Dulo Knives, nie Dulotech, model D'Abriel. Nóż przychodzi w bardzo oryginalnym etui z logiem producenta. Fajny akcent. W środku. Ulotka informacyjna producenta ze specyfikacją noża w języku bułgarskim oraz angielskim. No i sam nóż. Zacznijmy od pochewki. Wykonana z czarnego kydeksu, imitującego włókno węglowe. Świetnie to wygląda. dziesięć otworów daje możliwość przenoszenia noża na różne sposoby, na szyi lub na pasku. Pochewka pewnie trzyma nóż, więc bez obaw. Otwór odpływowy. Długość całkowita osiemnaście przecinek osiem centymetra, długość głowni dziewięć przecinek dwa centymetra, grubość głowni cztery milimetry. Stal to M trzysta dziewięćdziesiąt, czyli wysokiej jakości austriacka proszkowa stal nierdzewna, hartowana na sześćdziesiąt jeden H R C, matowe wykończenie, szlif płaski, na głowni logo i nazwa firmy Dulo Knives, z drugiej strony nazwa stali M trzysta dziewięćdziesiąt. Rękojeść to okładki z czerwonej mikarty. Rękojeść jest profilowana, bardzo wygodna. Mozaikowe piny. Otwór na linkę lub parakord. Tulejka wykonana jest z włókna węglowego. Podsumowując, kolejny nóż E D C od kolejnego bułgarskiego producenta. Firma Dulo Knives ma w swojej ofercie wiele ciekawych modeli myśliwskich, bushcraftowych, wielofunkcyjnych. Przykuwające uwagę projekty, skórzane pochewki, wybór stali materiałów na rękojeść jest bardzo szeroki, każdy znajdzie coś dla siebie. Świetny kontakt z producentem, wielki szacunek za otwartość i możliwość stworzenia noża według pewnej swojej wizji, co wbrew pozorom nie jest wcale takie powszechne. Normalnie model D'Abriel występuje w wersji ze stali K trzysta dziewięćdziesiąt, niebieskiej mikarty i wykończeniu Acid Stonewash. Jak widać, mój jest zupełnie inny, na moją prośbę, taka właśnie była moja wizja i koncepcja. Super, bardzo podoba mi się ten nóż, czuję w nim pewne indywidualne podejście do mnie. Bardzo dobre materiały, staranne wykonanie, no i europejski producent. To tyle w tej recenzji, dzięki za oglądanie.